Witam Was, kochani, serdecznie. Witam nowych subskrybentów, moi drodzy. Zapraszam do komentowania, dzielmy się z naszymi spostrzeżeniami na dany temat, moi drodzy. A cóż, no w zasadzie nagrywam to w niedzielę, ale moi drodzy, na poniedziałeczek, czyli a co ja tutaj przygotowałam? No, antefamafobia. Tak wiem, język połamany. <laughs> Ale zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Słuchajcie, to dotyczy szczególnie młodych ludzi. Ale na czym to polega? Słuchajcie, to jest fobia. Fobia może być związana, moi kochani, no niemal z każdą sytuacją lub zjawiskiem, tak? Które powodują taki ogromny niepokój, zakłócają naszą jakość życia. Jednymi w sumie fobii, bo to o fobię chodzi, tak? Jednymi z najczęściej takich występujących fobii w tych czasach w ogóle to są fobie społeczne. Ale mogą one dotyczyć, kochani, różnych aspektów. Mają jednak wspólny mianownik. Tym mianownikiem jest szeroko rozumiany lęk przed interakcjami międzyludzkimi. Czyli ta antefamafobia często zaliczana jest do takich fobii typowych dla naszego wieku, XXI wieku, tak? No, dotyka szczególnie, słuchajcie, nieśmiałych młodych ludzi. Ale czym to się objawia, moi kochani? To jest nowy typ fobii, tak? Polega na odczuwaniu lęku przed wejściem do pomieszczenia pełnego ludzi. Taka obawa wtedy występuje, że będą nas obgadywać, tak? Ale ja mówię o młodych ludziach, moi drodzy, dlaczego? Dlatego, że dzisiaj akurat poświęcam ten filmik, słuchajcie, właśnie młodym ludziom. Może więc to też skutecznie utrudnić życie. No bo słuchajcie, lęk przed wejściem do pomieszczenia pełnego osób, potencjalnie nas obgadujących, no może towarzyszyć wręcz na każdym kroku. W pracy, w domu, w szkole, podczas spotkań towarzyskich, tak? Ten strach związany jest z przekonaniem, że no, osoby w innym pomieszczeniu rozmawiały o nas, tak? Wczujmy się w sytuację młodych ludzi. A zanim tam weszliśmy. Słuchajcie, ta fobia wymaga leczenia, ponieważ ona się pogłębia. A pogłębia się, czyli też jakby <laughs> zakłóca, a nawet uniemożliwia, słuchajcie, takie normalne funkcjonowanie w społeczeństwie. Czym się objawia?
No, przede wszystkim dotyczy to osób z obniżoną samoakceptacją, z lękiem przed oceną innych, tak? Obawą, że nas obgadują. Dlatego, słuchajcie, kiedy ma w ogóle dojść do przekroczenia progu pokoju pełnego ludzi, lęk tych osób przed oceną innych coraz bardziej się nasila. Czyli obawa, że staną się przedmiotem czyjejś rozmowy, tak? Ale tym takim przedstawionym przedmiotem, można powiedzieć, w negatywnym świetle, powoduje szereg takich uciążliwych, moi kochani, objawów. Najczęściej osoba taka odczuwa trudny do opanowania lęk. Poczucie takiej beznadziejności, nieakceptacji. Ma też, słuchajcie, negatywne myśli, ale tak mocne, że no, są one wręcz nie do opanowania momentami. Objawy, słuchajcie, dotyczą lęku przed obgadywaniem, ale nie kończą się tylko na sferze psychicznej. Są również odczuwalne jako bardzo uciążliwe objawy fizyczne. Do takich objawów fizycznych należą taka tak zwana gula w gardle, słuchajcie, napięcie mięśniowe, zawroty głowy, duszności, ucisk w klatce piersiowej. No a jak sobie z tym lękiem przed tym obgadywaniem poradzić? No słuchajcie, aby przestać się bać oceny innych, należy najpierw zacząć pracować nad swoją samooceną. Tak, to właśnie ona jest kluczem do akceptacji swojej osoby. Więc jeśli będziemy znać swoją wartość, problem z lękiem przed komentarzami, słuchajcie, ze strony innych osób zniknie. Ale no, <laughs> tak, no ktoś powie, łatwo ci babo mówić. No łatwo. Ale kochani, jednak by tego dokonać, trzeba włożyć naprawdę dużo, dużo pracy. Warto skupiać się na swoich mocnych stronach i te strony pielęgnować. W tym celu pomoże na przykład założenie takiego dziennika myśli i takim codziennym wypisywaniu sytuacji, w których poczuliśmy się pewnie. Tak? W tym dzienniku. Ponieważ, kochani, to jest tak. My sobie myślimy. Fajnie, tu mi się udało, osiągnęłam sukces. Ale dopóki tego nie wypowiemy na głos, to tego nie usłyszymy. A jeszcze najlepiej, przepraszam, bo akurat kawusię sobie piję, a jeszcze najlepiej, kochani, to napisać, żeby to jeszcze zobaczyć.
Pewność siebie może dodać osiąganie takich małych sukcesów zawodowych i osobistych. Dlatego, słuchajcie, warto rzucać sobie takie niewielkie wyzwania. No, dlaczego? Dlatego, że zrealizowanie ich wyzwoli pochwały ze strony innych, tak? Bo jeżeli rzucimy się z tą tak zwaną, mówiąc kolokwialnie, motyką na słońce, no to jest duży procent, że nam się nie uda, no i co? No i popadamy, tak? Niska samoocena. Małe kroczki, małe sukcesy, kochani. Celebrujmy te nasze małe sukcesy. To pomoże nam zbudować uczucie takiej akceptacji ze strony środowiska. Osiąganie sukcesów powinno również dodać nam pewności siebie i wtedy też zaczniemy doceniać jakby swoją wartość, tak? Jeśli jednak, słuchajcie, próby zwiększenia pewności siebie nie działają, a strach przed oceną i obgadywaniem wciąż nam towarzyszy, to warto, kochani, skorzystać z pomocy terapeuty, tak? Słuchajcie, specjalista w taki fachowy sposób spróbuje zrozumieć istotę naszego problemu oraz pomóc nam w uporaniu się z naszą niską samooceną, moi drodzy, ponieważ, no, kochani, <laughs> czasami sobie sami radzimy ciężką naszą pracą, ale jeżeli zauważymy, no, że nie dajemy sobie właśnie między innymi z tą fobią rady, to, moi drodzy, po to my terapeuci się kształcimy, po to, <laughs> słuchajcie, no, wkładamy też ciężką pracę w nasz własny samorozwój i jakby pokonywanie naszych, słuchajcie, fobii i lęków, bo to niejednokrotnie właśnie specjaliści ukierunkowani w danym, można powiedzieć, problemie ludzkim, bardzo często są to osoby, które same to przeszły, bądź też wspierały najbliższą osobę, która to przeszła, tak? Więc słuchajcie, oprócz takich teorii, te osoby naprawdę wiedzą, jak to wygląda, co z tym zrobić, jak to, powiedzmy sobie kolokwialnie, ugryźć, od której strony, prawda? W związku z czym nie bójmy się terapeutów. No oczywiście, jeżeli sobie radzicie, kochani, sami, no to no nie macie po co iść do terapeuty, bo sobie świetnie sami radzicie, tak? Ale dla tych, którzy już borykają się na przykład z tego typu fobią albo innymi fobiami, tak? Od dłuższego czasu i to się pogłębia, nie radzą sobie z wyjściem z danej fobii, sytuacji, tak? Z danego problemu, to kochani, żeby to się jeszcze bardziej nie pogłębiało, nie przerodziło się nawet w zaburzenia, słuchajcie, nie tylko psychiczne, bo zauważcie, że ciało też reaguje w tego typu sytuacjach, to radzę, moi kochani, zwrócić się do terapeuty. My naprawdę nie gryziemy, czasami połykamy w całości. Jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za subskrypcję, łapeczki w górę. Zapraszam, odwagi, komentujcie, moi kochani. Do usłyszenia.